Szkoły. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych, ale tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Na chodniku przystań bokiem, popatrz w lewo bystrym okiem, skieruj w prawo wzrok spokojnie, znów na lewo spójrz powoli. Jezdnia wolna, więc swobodnie mogą przez nią przejść przechodnie.